Drodzy, ponownie Was witam. To ja. <laughs> To ja, Adam Razik. Bardzo się cieszę, że znowu jesteśmy razem i tutaj na tym kanale Was mogę powitać. Adam Razik, kanał o malowaniu krok po kroku, malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu, o czym będę jeszcze mówił. Natomiast dzisiaj ta abstrakcja, popatrzcie, dwa, dwa nagrana, dwa, dwa odcineczki, czterdzieści minut malowania i proszę, już coś fajnego się tutaj na tym obrazku stało, coś fajnego się dzieje. Teraz biorę ciemną farbę. Oczywiście malujemy akrylem, dla tych, którzy dopiero tutaj wchodzą. Słuchajcie, ja Was witam, moich stałych widzów, ale tych nowych, nowo przybyłych. Bardzo zapraszam i gorąco Was też, że tak powiem, chcę przywitać. Bądźcie tu ze mną. Zapraszam na codzienne, częste oglądanie, bo tutaj się dzieją rzeczy niesamowite. Nie jestem jakimś chorym psychicznie człowiekiem, ale jestem bardzo, że tak powiem, odnajduję wielką pasję w malowaniu. Malowanie to jest całe moje życie. Od, od zawsze tak było, ale ostatnio to się stało już, że tak powiem, jedynym i najbardziej radośnie wpływającym na, na moje poczynania działaniem. Oddaję się temu bez reszty. Jak zobaczycie na kanale, w ciągu trzech miesięcy trwania tego kanału, bo na przełomie, znaczy nie na przełomie, z trzeciego na czwartego stycznia opublikowałem pierwszy swój film taki publiczny i dzisiaj mam już prawie sto dziewięćdziesiąt filmów, także jeszcze moment i będzie dwieście. W ciągu trzech miesięcy to chyba niezły wynik. Ale tak jak powiedziałem już wcześniej, yy, opowiadałem Wam o tym, że ten kanał ma być takim kanałem poradnikowym. Jak się chwalę wszystkim dookoła, nawet na plakacie, yy, też plakat Wam pokażę oczywiście, yy, mojej wystawy, która niebawem się odbędzie, yy, niebawem się rozpoczyna. Yy, na plakacie nawet napisałem, że yy, między innymi o kanale YouTube, że jest to pierwszy kanał w Polsce, taki poradnikowy kanał o malowaniu obrazów, także mam nadzieję, że jeżeli <laughs> jest inny, no to, to przepraszam, napiszcie mi, oddam palmę pierwszeństwa, że tak powiem, komu innemu. Sądzę, że z tego co wiem, to chyba nie ma. Jestem pierwszy. Ale to nie, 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 nie w tym rzecz, po prostu czy tam jestem pierwszy, czy trzeci, czy piętnasty, czy osiemnasty, to jest nieistotne. Chodzi o to, żeby dobrze się bawić, żeby was zachęcać. Znaczy tych zachęcać, którzy chcą malować. Bo tu tych, którzy, tu, których nie chcą, to tam nie mam zamiaru zachęcać i, i, i wiecie, To mi tam, wiesz, że tak powiem. Yy, natomiast zachęcam do, do takiej odnalezienia w sobie, odnalezienia w sobie kreacji, takiej, yy, bo nie każdy jest yy, mm, utalentowany do tego, żeby malować obrazy, ale na pewno w, każdy, w każdym z nas, yy, i sami to zauważycie, yy, odwiedzając mój kanał, jak będę wam o pewnych rzeczach opowiadał, zauważycie, że pewne rzeczy są nam dane i czy to jest, wiecie, yy, przypadłość taka, że <laughs> mamy skłonności do tego, żeby zarabiać pieniądze na sprzedawaniu cukru, cukru czy węgla, to yy, i w tym widzieć pasję, to, to to jest mało istotne, bo najważniejsze jest to, żeby właśnie to, co robimy, robić z pasją, żeby to, co robimy, robić yy, z chęcią, robić yy, po to, żeby to nam sprawiało radość, bo jak pewnie niejednokrotnie sobie uświadomicie, to wstajecie rano o godzinie, której nie chcecie wstawać, yy, idziecie, idziecie do pracy, której, do której nie chcecie chodzić, <laughs> pracujecie dla osoby czy tam firmy, do, dla której nie chcecie pracować, pracujecie tyle godzin, ile nie chcielibyście pracować, pomijając już tą kwestię ostateczną, taką, dla której się pracuje, czyli finanse, to też jest taka rzecz, że taka sprawa, to, to, to wynagrodzenie jest niejednokrotnie pewnie nie takie, jakie chcielibyście otrzymywać, także po, po, podejrzewam, że nie niejednokrotnie, tylko zazwyczaj jest takie, które nie chcielibyście otrzymywać, bo, bo znam to z doświadczenia, bo już w wielu firmach pracowałem, wielu, wiele, że tak powiem, jak już widzicie, mam już, mam już trochę lat yy, i taka radość z otrzymania etatu, radość z otrzymania pracy, to jest raptem tydzień, dwa, kiedy przejdziecie yy, rozmowy kwalifikacyjne, kiedy przejdziecie, przepraszam, jakieś tam spotkania, yy, które wyłaniają testy, nie wiem, co tam przechodzicie, testy, które wyłaniają tych kandydatów i w końcu z kandydata stajecie się pracownikiem, no to jeszcze otrzymujecie, bo tam po negocjacjach otrzymujecie pensję, czy tam stawkę, tą wynagrodzenie, które no nie jest co prawda zgodne z waszymi oczeki- oczekiwaniami, natomiast już jest jakieś takie w miarę fajne, a później się okazuje po, po dwóch, trzech tygodniach, po miesiącu, dwóch, najgó- góra dwóch, że po prostu to pff, przydałoby się dużo, dużo więcej. Dużo, dużo więcej. Dlatego już nie, yy, nie będę o tym mówił. Yy, o tym będę mówił w innych, przy okazji innych nagrań, natomiast dzisiaj maluję obraz. Zobaczcie, teraz sobie położyłem trochę tych kresek takich ciemnych.
Czyli oznaczyłem sobie te... Yy, po to, co zrobiłem, żeby to, co teraz położę na tych granicach, żeby się powstał... Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Gdzie mam tylko teraz, gdzie mam szpachlę? Najważniejsza rzecz, którą, do której powinienem tutaj usiąść, a tutaj nie ma. Przepraszam was najmocniej. Jest! Jestem, jestem, jestem. Na drugim końcu pracowni, bo robiłem, nakładałem na ramki, ale to już nieważne. Mam szpachlę. Słuchajcie, szpachelka to jest bardzo fajna rzecz. Zachęcam do tego, żeby... Co daje szpachelka? Szpachelka daje to, że przy w każdej fazie nakładania farby, w każdej fazie realizowania obrazu możemy po prostu nałożyć farbę i kolor taki, jaki chcemy. Namieszamy sobie na palecie. Oczywiście, tak jak już mówię tu, wielokrotnie powtarzam, mieszamy kolory na palecie, nie, nie, nie używamy kolorów prosto z tuby. <clears throat> Mieszamy sobie na palecie i później na tym nakładamy farbę na powierzchnię obrazu. I szpachelka właśnie jest po to, że po pierwsze, popatrzcie, daje nam ślad taki, jaki chcemy, to znaczy ostrą krawędź i wypełnia nam, że tak powiem, wypełnia, czy tam, yy, no, jak to, yy, nie wypełnia, tylko yy, brakuje słowa, brakuje słowa, czyli co robi? Czyli nam przykrywa, no jak to, jak to powiedzieć? Kurczę, pomóżcie. No po prostu nie trzeba, nie trzeba, nie, nie ma pod, pod tym, pod tą, ja pierdziu, wypełnia, przykrywa, no brakuje mi słowa, no nie. Jeszcze zabrudziłem farbę, farbę, ten, szpachlę jakąś białą farbą, która jest w sąsiedztwie. Hmm, kryje, kryje, <laughs> matko, kryje, bez problemów kryje yy, tą płaszczyznę wypełniającą, którą wypełniamy kolorem. Kryje. Po prostu jest szpachelka, daje tą możliwość, że yy, kryjemy, pokrywamy kolorem tę płaszczyznę yy, obrazu, którą chcemy pokryć. I tego słowa mi brakowało. Bo widzicie? Teraz biorę ściereczkę, wycieram szpachelkę do sucha, bo jest zabarwiona na taki kolor. Jest znowu ślicznie błyszcząca. O, w ten sposób. No może nie do końca, <laughs> bo, bo tu już przyschły niektóre jakieś tam farbki.
No ale tu na tej części, gdzie, gdzie o, popatrzcie, jak lusterko, mogę tam się przeglądać, tak? I teraz biorę kolejną, i teraz tą, tą żółtą, y, najważniejszą część obrazu, bo tutaj będzie się te, to jest może najważniejsze, ale w sensie takim, że bardzo trudno to, żeby to pokryło. Ta żółta, jak widzieliście na początku, kiedy malowałem ten obraz, zaczynałem, kładłem, to tutaj, kiedy był rysunek, to mi to wszystko wyłaziło spod spodu. A teraz chcę, żeby o, żeby tutaj, co prawda tu już mam suche niektóre miejsca, żeby to mi się ładnie nałożyło i żeby, żeby tu, żeby tu się, żeby tu, żeby tu wydobył jakiś rysunek z tego, jakiś taki, o. Są miejsca, które mam już prawie całą białą zużyłem. Białej makabrycznej ilości zużywam. Po prostu nie wiem. Tak to jest już z tym malowaniem, że biała idzie w bardzo dużych ilościach. No ale to już taka... Kiedyś tak malowałem olejem, to yy, kręciłem sobie sam farbę. Kupowałem w aptece biel cynkową, do tego olej lniany i, i sam sobie farbę ucierałem. Także biel, nie kupowałem bieli jako takiej w tubie, tylko sobie ucierałem i sam robiłem sobie biel. Yy, tak jak w dawnych czasach bie, biel i inne, znaczy nie tylko biel, ale inne, inne kolory yy, artyści robili sobie sami, sami sobie kręcili, mieszali pigmenty z olejem lnianym i w ten sposób powstawały właśnie kolory, które chcieli mm, uzyskać. O tutaj, które po prostu chcieli mieć, po prostu sami sobie farby kręcili, tak? Ucierali w moździerz, pigment odpowiedniego koloru i olej lniany i ucierali i, i w ten sposób mieli, mieli kolor. O, tu, tutaj w ten sposób. Zobaczcie, teraz zaczyna się takie opowiadanie kolor, kolorystyczne, który, którym teraz wyłączam się, że tak powiem, z jakiegoś myślenia. Będę do Was mówił, ale to teraz jest takie mówienie, kładę kolor taki, a robię to i tak dalej. Natomiast to nie jest, nie jest jakaś tam, jak zauważycie, kiedy będę tutaj opowiadał o tym, co robię, to to jest takie opowiadanie o tym, no wiecie, pomarańczowy. <laughs> O, tutaj będzie za chwilę, o, ten pomarańczowy pojawi się tutaj w tym odbiciu, jak gdyby, tak, e, może tutaj szerzej. Teraz e, gdzieś pojawi się na górze, też e, ten pomarańczowy, moi mili. Mógłbym teraz oczywiście, e, że tak powiem, Pamiętacie? Nie, nie, nie pamiętacie, bo jesteście ludźmi młodymi nie, w większości. Nie pamiętacie profesora Wiktora Zina, który bardzo fajnie rysował, on generalnie rysował pastelami, tymi suchymi pastelami na, na kartonach, ale on właśnie w ten sposób opowiadał, rysując, opowiadał architekturę jakąś rysował, czy jakieś pejzaże. I moi drodzy, już tak, to był taki człowiek ze wschodu i tak zaciągał i w ten sposób programy nazywały się Piórkiem i Węglem. <laughs> Jak ja to nazywam piórkiem i jak ja to, że tak powiem, sparafrazowałem, nazwałem piórkiem i wiaderkiem węgla, czyli piórkiem i wiaderkiem węgla. Moi drodzy, tutaj, proszę ja was, nakładam teraz kolorowy zawrót głowy. Chciałoby się powiedzieć, że teraz, o, te barwy, proszę, nieuwikłane w jakąś rzeczywistość, nieuwikłane w codzienność, pojawiają się i tu, i tu. I proszę ja was, proszę, to za piękny y, y, pejzaż, pejzaż. Powiedzmy, że pejzaż, a może to nie pejzaż, bo może to y, y, skąpany w Świtezi, odbiciach y, Buga czy innej polskiej, polskiej, jednej z polskich rzek. Proszę, odbija się ten kolor, piękny kolor, którego pełno na tym obrazie. Teraz biorę, wycieram, wycieram moje narzędzie pracy, czyli moją szpachlę. I proszę Państwa, tak, tak, tak właśnie Wiktor Zin, profesor Wiktor Zin, wspaniały człowiek, w ten sposób opowiadał. Być może ja też będę takim waszym Wiktorem, Adamem, Adamem Zinem Razikiem. O, i tutaj, i tutaj za dużo tego mi się nałożyło. I proszę Państwa, proszę popatrzeć. Sam kolor, tu nie ma, nie ma w tym mm, niczego poza kolorem. A jakże też i poza, ale też i aż, po, aż kolorem, bo kolor wypełnia całą płaszczyznę obrazu. Jest obec, wszechobecny. <laughs> Tak, jest wszechobecny, bo, bo ten kolor, tego koloru używam Po to, żeby tutaj te relacje wszystkie barwne odnajdywać na płaszczyźnie obrazu. I to po to właśnie u mnie jest w malowaniu, w, malo, w, ma, w moim... Nie nazywam, jak zwróciliście uwagę, ja nie nazywam swojego yy, malowania malarstwem, tak? Bo daleko mi do malarzy, jestem tylko jakimś tam rzemieślnikiem. Co prawda jestem z wykształcenia, yy, powiedzmy, artystą, no tak? Bo tam w tym, yy, jestem magistrem sztuki. Yy, mogę się tytułować artystą plastykiem, natomiast samym, że tak powiem, yy, artystą to moim zdaniem się bywa. Bo nie wszystko, co, co robię, to jest yy, dziełem sztuki. Bardzo fajnie to było na uczelni, kiedy profesor Dudkowiak powiedział: Adam, odstaw, jest ok, super. I, i to było fajne, że po prostu ktoś mi... Teraz mam z tym kłopoty, teraz mam z tym kłopoty, dlatego że, że nie wiem, czy dalej kontynuować to, to malowanie, czy, czy już to odłożyć, odstawić. Ale dojrzewam, do, dojrzewam do decyzji, dojrzewam do tego, żeby, żeby po prostu mm, to malowanie właśnie było, no, białej zabrakło, jak zwykle, troszeczkę wycisnę. No, rano koniecznie jadę po farby, nowe, nową dawkę, nową porcję farb trzeba dokupić. Słuchajcie, i próbuję już, bo teraz, teraz już jestem bardziej, że tak powiem, zdecydowany i wiem, że taką prawdę wam odkryję przed wami, że mm, tak to było ze mną i jest ze mną, że wydaje mi się, że na przykład coś wymaga jeszcze pracy, yy, wymaga jakiegoś tam yy, po prostu no pracy, po prostu tego, żeby jeszcze nad czymś popracować, coś tam poprawić. Natomiast yy, odbiorca, widz, ten, yy, nie wiem, czy to, i to chodzi nawet o, nie tylko o malowanie, jak robiłem projekty, nie wiem, graficzne do, do tego, do mm, projekty reklam, projekty jakichś katalogów, folderów, co tam, plakatów, czego tam się nie tknąłem, to po prostu jeszcze tam, a może liternictwo poprawić, zmienić, a może coś tam. Zawsze było, było coś do poprawienia, natomiast yy, ten, ten przyszły odbiorca, czy ten klient tego zupełnie nie zauważył. Ja myślałem, że o matko moja miła, po prostu co tu się dzieje? To wszyscy będą widzieli, że tutaj się dzieją rzeczy jakieś niemożliwe, że to jest po prostu nie do przyjęcia. A tu, a tu nic. No się okazuje, że wcale nie. Tak samo jest z malowaniem. Teraz już jestem o, ten, o to doświadczenie bogatszy, że I wcale tak nie jest, że jak wam się wydaje, że tam trzeba coś poprawić, to trzeba coś poprawić. Po prostu to tak wam się wydaje, tak? Tak samo jak z myślami. Nie traktuj myśli swoich zbyt poważnie, bo to jest to, co tam pod, pod tą kopułką tam ci się jawi, to, to, to wcale nie, po prostu nie, nie, nie traktuj myśli zbyt poważnie. Takie jest przesłanie moje, bo te myśli to jest taki hałasujący umysł. O tym będę wam niejednokrotnie mówił, opowiadał, natomiast na, na dzisiaj tyle. Nie traktuj myśli zbyt poważnie, bo to, co tam się w tych, yy, w tym obszarze dzieje, to jest tylko kwestia hałasującego umysłu. To nie jest nic, co wypływa z twojej głębi, gdzie leży twoja kreacja, gdzie leży to, co w tobie najistotniejsze, to, co, czego, czego, yy, z czym mógłbyś się dzielić in, z innymi, czym mógłbyś się dzielić z innymi, czym, czym mógłbyś się dzielić z innymi i to, co jest w tobie naj, najcenniejsze, najistotniejsze i wypływa naprawdę z tych najgłębszych pokładów świadomości. Tam nie ma umysłu, tam nie ma analizy. Zauważycie, że, zauważyliście, że nasz umysł ciągle analizuje, ciągle rozkłada na czynniki pierwsze, ciągle chce tam tłumaczyć nam wszystko to, co, co tam w tym, w nim się dzieje. Tłumaczyć, analizować, rozkładać, tak jak powiedziałem, żeby zrozumieć. W świadomości, w tej naj, najskrytszej, najgłębszej, najgłębszej świadomości nie ma, nie ma rozumienia, tam jest tylko działanie. Na przykład, po, po, powiem wam na przykładach. Einstein, czy wszyscy wielcy geniusze, wielcy ludzie, kiedy siadali do tworzenia, nie wiem, Leonardo, nie tam, którzy siadali do tworzenia swoich wynalazków, dzieł, nie myśleli, nie myśleli w ten sposób, że teraz usiądę, na przykład Einstein nie myślał w ten sposób, że usiadł do, przy biurku, zresztą był bardzo kiepskim uczniem, bo ze szkoły go wylali, był w ogóle, zaprzeczał wszelkim, wszelkim, że tak powiem, kanonom dobrego ucznia i tego, że jeżeli się dobrze kształcisz, wy, wyuczysz w szkole, to, to będziesz właśnie wynalazcą, czy tam jakimś wielkim człowiekiem. Czy po prostu Einstein nie siadał do biurka i nie mówił, teraz, <laughs> teraz wymyślę teorię, teorię względności. Nie! To przyszło, to wynikało z jego tych wewnętrznych pokładów świadomości, do których tak właściwie nasz umysł nie ma dostępu. To jest wszystko... Yy, nie wiem, teraz może wam się to wydaje jakieś tam dziwne, to o czym teraz mówię, ale zrozumiecie, jak, jak tam o paru jakiś tam, kiedy przestanę malować i będę, zajmę się też, poopowiadam.